Ja się polityką nie interesuję.
Nadawcy.
Ewa nie da na siebie długo czekać, już za chwilę rozmowa Radia Warszawa.
Rozmowa Radia Warszawa.
Rozmowa Radia Warszawa.
Rozmowa Radia Warszawa.
Witam serdecznie, dzień dobry. 9:30 na zegarach, a w studiu naprzeciwko mnie dwie piękne, młode kobiety, Marzena Korkosz i Anna Stadnicka, Charytatywni Freta. Witam serdecznie, dzień dobry.
Witamy.
Dzień dobry.
Dziś, drodzy Państwo, zanim przejdziemy do historii, do działalności tej grupy, to może powiedzmy o początkach. Dlaczego niewiasty siedzące naprzeciwko mnie nazywane są Maurycynkami?
Jesteśmy związane z klasztorem ojców Dominikanów. Ojcowie Dominikanie, jak wiadomo, słyną z niesamowitych kazań, z niesamowitych ciemnych mszy o godzinie 21:30, ale i też fantastycznych duszpasterzy. I jednym z nich jest ojciec Maurycy Niedziela, dzięki któremu tutaj jesteśmy i pozdrawiamy naszego ojca Maurycego.
Bardzo serdecznie.
No właśnie, przypomnijmy, postulator procesu beatyfikacyjnego Sługi Bożego ojca Jacka Woronieckiego.
Zgadza się.
I historyk przy okazji. Drodzy Państwo, początki grupy Charytatywni Freta sięgają 2011 roku. Jak to się zaczęło?
Zaczęło się od Jarmarku Świętego Jacka w 2011 roku. On w ogóle od 2010 roku miał charakter charytatywny. W 2011 roku zaczęłyśmy wspólnie z Marzeną pracować przy tym projekcie. Wtedy jeszcze pomagaliśmy dzieciakom z Ukrainy w Fastowie.
Już wtedy. Tak. Mhm.
Tak, tak. Udało nam się poznać człowieka, który miał w sobie wielką potrzebę pomagania. Chce pozostać anonimowy i tak wspólnie zebraliśmy się we trójkę. Razem z nami był też ojciec Maciej Kosiec, który również mieszka na Freta, oraz Żaneta. I tak razem zaczęliśmy projekt dożywiania dzieci w szkołach w grudniu 2011 roku.
Mhm. Czyli można powiedzieć, że dobra wola kilku osób i tak to się zaczęło. A jak było później? Czy rzeczywiście to potem już zostało tak logistycznie opracowane? Już potem nie było takich sentymentalnych, spontanicznych zrywów, tylko wszystko było racjonalnie dopracowane. Słuchajcie, bierzemy się na poważnie do roboty.
Oj nie, ja myślę, że właśnie ta spontaniczność to w nas ciągle jest i ciągle będzie, bo my tak naprawdę do tej pory jeszcze działamy zrywami, chociaż staramy się to wszystko powolutku uporządkować. I tak jak w grudniu 2011 roku mieliśmy 80 dzieci, to już w styczniu było prawie 150. Odwiedzaliśmy szkoły, odwiedzaliśmy placówki, rozmawialiśmy z dyrekcjami, nauczycielami, pedagogami.
to tak brzydko zabrzmi, selekcjonowaliśmy dzieci, przygarnialiśmy je, pokochaliśmy i kochamy do tej pory.
Może ta spontaniczność wynika też trochę z tego, że wszyscy, którzy są tak ściśle zaangażowani w pracę naszej grupy, na co dzień prowadzą normalne, aktywne życie zawodowe, często mają rodziny. Mamy na przykład w naszych szeregach małżeństwo, które oczekuje już trzeciego dziecka. Także no, musi to być jakoś wplecione w naszą codzienność. No i niestety nie da się często tego tak zaplanować, żeby to była sprawnie działająca firma od godziny 8 do 16. Często to są wieczory, noce przy komputerze czy na Freta, weekendy. No ale w tym może też być jakaś nasza siła, ponieważ udaje nam się dzięki temu zaangażować ludzi nie tylko związanych z Freta, tak nie wiem, duszpastersko powiedzmy, sprzed lat czy dzisiaj, ale też osoby, które siedzą w ławkach na co dzień, tak? Przychodzą na Freta, to jest ich wspólnota, ich dom, miejsce spotkania z Panem Bogiem i szukają jakiejś swojej przestrzeni zaangażowania. I my dzisiaj, myślę, że mogę tak nieskromnie powiedzieć i ojciec przeor nie urwie nam kończyn za to, że jesteśmy taką propozycją chyba najbardziej otwartą na Freta, gdzie osoby...
Wiele osób różnych może się znaleźć po prostu.
Dokładnie.
Mhm. A to bardzo ważne.
My też dajemy taką dowolność. Ktoś do nas przychodzi, ma jakiś pomysł, plan. Jeżeli on się w nim odnajdzie, to pozwalamy pracować. Tak się narodził pomysł korepetycji, pomocy prawnej, takiej pedagogicznej, medycznej. Więc jeżeli ktoś ma pragnienie, szczere serce, otwarte i dużo wolnego czasu, w tym szybkim jednak tempie, nie musi być niewiastą.
Nie musi być niewiastą, nie musi być niewiastą.
Poza tym na Freta zawsze są chętnie widziani mężczyźni, ponieważ niewiast jest tam dużo.
No właśnie, też słyszałam to właśnie od duszpasterzy. Tak zastanawiam się, kto więcej z tego ma? Wy, które czerpiecie z tego radość, ale także satysfakcję, czy jednak podopieczni?
Ja myślę, że obie strony tak samo, chociaż tak egoistycznie powiem, że ja jestem najszczęśliwszą osobą w tym projekcie. Anna pewnie potrafi powiedzieć to samo o sobie. Ciężko chyba powiedzieć. Nasze dzieciaki są szczęśliwe, ich rodziny są szczęśliwe. Te rodziny zaczynają pracować nad sobą. Naprawdę mamy takie przypadki, że wychodzą z jakiegoś większego ubóstwa, rodzice idą na studia, zaczynają pracować nad sobą. Może powiem o takim przepięknym takim przypadku, kiedy jedna z mam po 2 latach powiedziała mi: Pani Marzeno, zaczęłam nad sobą pracować, ponieważ nie mogłam wytrzymać, że moja córka przychodzi i ciągle mówi: Pani Ania jest taka, Pani Marzena jest taka i taka i taka. Ona po prostu zrobiła się zazdrosna.
Mhm. I to można zrozumieć, prawda? I mama chce osiągnąć, można powiedzieć, więcej.
Zgadza się. Także jesteśmy także takim bodźcem, aczkolwiek zupełnie nie miałyśmy o tym pojęcia, zaczynając pracę z ich dzieciakami, do takiej zmiany w ich życiu.
Mhm. Mhm.
Bo to chodzi o to, żeby nie tylko dożywiać dzieci, bo może o tym właśnie nie powiedziałyśmy, że rozpoczynamy od tego, że wykupujemy śniadania niektórym dzieciom i obiady, ale też tak głębiej pomagać im odnaleźć swoje miejsce w świecie, organizować jakieś warsztaty. Prowadzimy teraz fantastyczne warsztaty, już drugi sezon, z naszą niesamowitą, zareklamuję, przepraszam, Jolantą Denejko, która jest tak, reżyserem i Jola w tym roku rozpoczyna warsztaty o czym, Anno?
Słyszałam.
O odwadze.
Tak, ponieważ bez lęku, bez strachu, bez pokonania tychże silnych emocji nie ma odwagi.
To jest prawda. W jakim wieku są odbiorcy, można powiedzieć, tych warsztatów, uczestnicy?
Mamy bardzo szeroki przekrój wiekowy, dlatego że zaczynamy od sześciolatków często.
Naprawdę? No to świetnie.
Najstarszy nasz uczestnik projektu Patryk Gąsiorek, którego też tu będę reklamować.
Mhm.
Nasz prawie już opiekun, wychowujemy sobie kolejne pokolenie, jest w pierwszej klasie liceum.
Mhm.
Także i takie dzieci właśnie uczestniczą w warsztatach, tak? Czyli jest taki duży przekrój. Oczywiście chyba najsilniejsza grupa jest w tym momencie taka gimnazjalna, bo
Oj, oj, się przestraszyłam troszeczkę, taki
Tak.
i absolutnie naprawdę to jest z jednej strony tak mamy to z tyłu głowy i widzimy to, jak nasze dzieci się zmieniają, no bo znamy się 3 lata i z niektórymi właśnie mamy taki kontakt stały, ale no dzieją się przepiękne rzeczy.
trudny etap, prawda?
Także fajne jest to w tej grupie, z którą tak ściśle pracujemy, bo rzeczywiście te dzieci, które angażują się w nasze różne aktywności, które prowadzimy w Warszawie, no znamy je, tak, znamy rodziców i widzimy, jak te dzieci się zmieniają. I ta grupa jest naprawdę niezwykła przez to, że jest taki rozstrzał wiekowy, bo ci starsi opiekują się młodszymi, ponieważ te młodsze trochę rozładowują te różne emocje, które w tych starszych mogłyby się pojawiać. I oczywiście, że się już zaczynamy mierzyć z pierwszymi miłostkami, <laughs> różnymi takimi sytuacjami. Ale naprawdę ta grupa pięknie pracuje, pięknie się rozwija i osiąga niesamowite rzeczy.
To jeszcze na chwilę zostaniemy przy tych warsztatach. Jak sześcioletniemu dziecku mówić o odwadze? Może jak nie mówić, ale jak postępować, jak pokazywać ją, jak udowadniać?
No o tym to się przekonamy 25 października, ponieważ ruszamy z nowym właśnie tematem. Myślę, że to są wielkie brawa dla Joli Denejko, która potrafi właśnie okiełznąć taką różnicę, taki przekrój wiekowy. Ona na co dzień też pracuje z dziećmi, prowadzi różne zajęcia, ale to jest taki target określony, 10-12, a tu ma 6, 15 i ona to musi wszystko rozłożyć. I jestem po prostu genialna. Dzieci ją słuchają, ona słucha dzieci i to się po prostu zgrywa. I my widzimy po prostu, jakie są niesamowite efekty tych warsztatów, będąc teraz na wakacjach, znaczy teraz.
W Ustroniu. Jola pracowała z nimi prawie 2 tygodnie tak naprawdę. Jaki to był temat, Anno?
Warsztaty były o szacunku.
A, o szacunku. Przede wszystkim tak o szacunku dla siebie, dla innych, dla rodziców, dla tych, z którymi mamy problem.
Mhm. To się nie, można powiedzieć, nie bawicie się w bajeczki.
No ja to się śmieję po tych wakacjach w Ustroniu, to stwierdziłam, że wychowujemy po prostu dzieci nieprzystosowane do życia w tym świecie, dlatego że mówimy o szacunku, o wrażliwości, o
Nie, u nas jest ciężka praca. Tak, tak, tak.
A tu wyścig szczurów, prawda?
trosce. Dokładnie.
O,
Więc naprawdę nie wiem, czy jeszcze nie będziemy musiały za to zapłacić słono.
Rozpychanie się łokciami. Albo przyjdą do was i powiedzą, i co? Co z tą wrażliwością? Po co mi ta wrażliwość?
tak. A teraz prosimy o warsztaty przystosowanie do życia.
Jak ja bardziej przeżywam to wszystko.
W świecie.
Mhm.
O.
Mhm.
<laughs>
Ale Jola wybiera różne formy aktywizacji dzieci, więc to nie jest tak, że nie wiem, że mamy dramę. Drama tworzy się na końcu, tak naprawdę. I ona jest efektem wcześniejszej pracy, rozmów, ćwiczeń i to jest i ruch, słowo, wychodzenie na zewnątrz, ponieważ w Ustroniu, nie wiem, dzieci zrobiły ankietę, tak że powiem, w mieście, jeżeli można tak o Ustroniu powiedzieć.
Mhm. Poszły w miasto.
Tak,
Mhm.
Tak, poszły.
może to jest jakaś, no może to właśnie przez to, że dzieci są Tak.
Ale też wymaga odwagi, prawda?
Bardzo.
Podejść do obcego człowieka. Mhm.
Tak, i były w różnych też grupach wiekowych, tak, że nawet kiedy są te dramy i one są robione w grupach, to zawsze w grupie są i starsze dzieci, i młodsze, tak, żeby wykorzystać. I dzieci same często wymyślają te scenki.
Mhm.
No i efekty są niezwykłe. Myślę, że to, co zobaczyliśmy właśnie w Ustroniu po tygodniu takiej intensywnej pracy, to naprawdę moje oczekiwania przeszło. Dzieci się tak otwierały i myślę, że tu jest nad czym pracować i też w tym wszystkim to też trzeba powiedzieć, że jest bardzo dużo rozmów, że my bardzo dużo ze sobą rozmawiamy i z dziećmi i to jest tak, że każdy ma okazję przyznać się do czegoś, powiedzieć o tym, co go boli, co go cieszy i dzieją się rzeczy niezwykłe.
No ja się już wzruszyłam. No ja nie mogę. <laughs>